No siemanko, witam wszystkich serdecznie. Macie tutaj taki przykład ciekawy z Krakowa. Od pierwszego stycznia strefa czystego transportu. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego wszystko benzynowe poniżej dwa tysiące piątego roku będzie wjeżdżało, ale tylko za dodatkową opłatą. I wtedy już nie śmierdzi. I wtedy już pachnie. Wtedy będą mogli wdychać nawet z rury prosto jak zapłacisz. Ale do tej pory, dopóki nie zapłacisz, no to nie, nie ma, nie jeździmy, nie jeździmy po Krakowie. W ramach czwartej obwodnicy Krakowa od pierwszego stycznia wszystko benzynowe tylko powyżej dwa tysiące piątego roku Euro cztery. No i co? I nasz piękny tutaj, o proszę, nasz rumak tutaj trochę przyliściony jesienią. Cały zdrowy, blachy zdrowe, wszystko zdrowe, pięknie, jeździ. Liczniczek ma, nabity. I wszystko tacy. I co z tego? I co z tego, jak jest dwa tysiące trzeci? No nic. Jedyne, co można zrobić w takim przypadku, żeby człowiekowi było trochę lepiej, to można się wybrać na przykład na zakupy do polskiego sklepu. I wtedy chociaż trochę.